Przypominamy ostatni etap Tour de Pologne Junior w Cieszynie. Dokładnie trzeci dla tej kategorii, która w tym momencie za chwilę będzie w pełni ustawiona na linii startowej. Siedem okrążeń do pokonania i będziemy oczekiwać na zwycięzcę etapowego, ale jak wiemy też potem sędziowie szybciutko przeliczą i będziemy oczekiwać na zwycięzcę klasyfikacji generalnej, jak i również klasyfikacji punktowej.
Tak. Ten jest biały. On tak, tak głowę miał.
I już na pewno za chwilkę będzie odliczanie, ale jeszcze jedna informacja do Was, szanowni zawodnicy. Pamiętajcie o tym, każda runda jest punktowana, punktuje trzech zawodników, bo to oczywiście liczy się do klasyfikacji punktowej, czyli koszulka biała Lanke Teamu. Każda runda trzech zawodników na okrążeniu punktuje, sędziowie skrupulatnie liczą te punkciki, a my czekamy już tylko, kiedy Czarek nam pokaże jedną minutę do startu. Przypominamy trzeci etap Tour de Pologne Junior. Legnica, Karpacz, Cieszyn. Dzisiaj wszystko się rozstrzygnie. Rozstrzygnie się etapy i rozstrzygnie się również klasyfikacja generalna. Przypominam, żółta koszulka Orlen, sponsor główny w tym momencie w tej koszulce Marcel Paterski. No i na pewno będzie walka do samego końca dzisiaj tej rywalizacji. Jedna minuta do startu. Jedna minuta do startu. Kategoria młodzika. Siedem okrążeń. Przypominamy przed Wami. Każda runda punktowana.
Przygotowani, skupieni. Kategoria młodzika. Orlen, sponsor główny Tour de Pologne Junior. Memoriał Mariana Gąskowskiego. Już mamy to ostatnie odliczanie. Dla kogo zwycięstwo etapowe? Dla kogo zwycięstwo w klasyfikacji generalnej? Po siedmiu okrążeniach wszystko będzie jasne. Cieszyn, piękna pogoda, piękne słoneczko. No to ruszamy, panowie, ruszamy. Siedem okrążeń, kategoria młodzika w tym momencie rozkręcają już swoje rowery i ruszymy dokładnie do trzeciego etapu Tour de Pologne Junior. Finałowy, dzisiaj ostatni, trzeci etap tegorocznej edycji tego wyścigu. Jechali razem, ale tutaj ten podjazd na pewno będzie dawany znaku, jak przypomnijmy. Trzeba go jeszcze pokonywać sześciokrotnie, jeszcze sześciokrotnie trzeba go podjechać, a widzimy, że już mocno jest to naciągnięte po tych, po tym pierwszym okrążeniu. Cztery minuty, cztery minuty, pierwsza runda. No i proszę, proszę. Od razu tempo bardzo mocne, narzucone przez tę czołówkę. Nowy Dawid Czekaj zgarnął kolejne punkty do swojej klasyfikacji. Zobaczymy, czy będzie taka się również na kolejnym okrążeniach, ale stać go na to. Więc wszystko możliwe, że również będzie chciał właśnie tą koszulkę białą Blank Teamu zachować. I dla drugim okrążeniu. No, Czekaj. Również Patryk Miller teraz dostał tylko złapać oddechu. No, będzie łatwiej. Teraz musimy rozważyć, że pękł ten peleton całkowicie. Praktycznie z tej formacji.
Jezu, uciekają ciągle. Z tego samego teamu razem.
A zobaczymy tylko, czy jest ten trzeci, który tam jeszcze był na podskoczył Brawo dla niego, bo trzyma, trzyma się jeszcze. Jest troszkę tutaj, może stracił. To będzie w tym momencie dwadzieścia sekund straty, ale nie odpuszczaj, nie odpuszczaj.
Mocno.
No i proszę, tam też pękło.
No to lider może nie wytrzyma.
Jest dwójka kolejna. trzydzieści sekund straty do prowadzącej dwójki. trzydzieści pięć sekund straty macie do prowadzącej dwójki. Ostatnie okrążenie. No i teraz jeszcze zaciskają mocno. Wszystko, co mają postawić na jedną kartę. Młodzicy, młodzicy. Rowery i rozpoczynamy rywalizację, jeśli chodzi o kategorię Młodziczka. Pierwsze panowie, ruszymy.
Jadą.
Zobaczymy też dokładnie, jaki będzie czas tego drugiego okrążenia. Panowie od samego początku bardzo ostro. Nie było tam praktycznie tylko minutę. Był peleton, a potem Batara dwieście osiemdziesiąt pięć też zapunktuje na tej rundzie.
osiemdziesiąta druga edycja. czterdzieści lat temu było moje zwycięstwo w osiemdziesiątym piątym. Wspaniały wyścig w tym roku, bardzo mocna obsada. Ponownie na ziemi cieszyńskiej. Już często Tour de Pologne gościł w tych terenach, ale wspaniałe tereny. Nie ma gór, ale cały czas teren jest męczący i na pewno ten etap da się zawodnikom we znaki. I już od jutra mamy ta Tatry, Bukowina, Bukowina, także ten etap jest ważny, bo tutaj też się może klasyfikacja generalna ruszyć. Lidera samego, który ma dwa żebra pęknięte, może Rafał Majka, Michał Kwiatkowski, którzy ucierpieli trochę wczoraj na etapie. A to jest kolarstwo, tak? W kolarstwie wypadki bywają, neutralizacja to jest normalna decyzja, jeżeli karetki są wstrzymane, wyścig nie może ruszyć bez karetek, także neutralizacja była no, w takim, w takiej sytuacji najlepszym rozwiązaniem. Na Tour de France mieliśmy też wiele kraks i, i też to samo się wydarzyło, także to jest sport, to jest kolarstwo i cieszę się, że ponownie jesteśmy w Cieszynie.
Dokładnie.
Rafał Majka, ale nie wiem, jak on się czuje po wczorajszym dniu. Dzisiaj na pewno będzie lekko rozbity, no jutro, pojutrze będą decydujące etapy. Bardzo kibicuję Rafałowi. Nasi zawodnicy z kadry narodowej mają jedną koszulkę, postarają się odzyskać jeszcze koszulkę Górala. No zobaczymy, dzisiaj podjedzie trzech Polaków, Maciejuk i dwóch reprezentantów Polski z kadry narodowej, Bernas i Gajdulewicz. Także no, myślę, że chłopcy parę punktów na premię zdobędą i że powalczą o koszulkę Górala dzisiaj.
Dzisiejszy trzeci etap właśnie w Cieszynie Tour de Pologne Junior wygrywa Weronika Sieradzka, U K S Koźminianka Koźminek. Prosimy bardzo panią burmistrz, prosimy dyrektor wyścigu, prosimy Agatę Lań, prosimy również Marka Leśniewskiego, aby już w tym momencie, jeśli chodzi o dzisiejszy etap.
W Cieszynie na mecie. Tutaj zaraz kolarze będą wjeżdżali na rundy.
Gratulujemy, dziękujemy bardzo panowie. Ciężko opuścić scenę, no ale ja wiem, tu patrzę na was.
E, liczymy na bardzo mocny doping. E, przepiękna starówka. E, cieszymy się, że możemy tu być. Byłam przejazdem kilka razy.
I my za chwilę poznamy tych, którzy wygrali klasyfikację punktową, szanowni państwo.
Startowałam w Czechach na wyścigu etapowym tuż za granicą, natomiast e, tu na starówce w Cieszynie po raz pierwszy. E, przepięknie macie, ludzie są fantastyczni, więc cieszę się, że możemy tu być.
Klasyfikacja punktowa, sponsorem tej klasyfikacji to najlepsze zawodniczki i najlepszych zawodników.
Oczywiście kolarzem, któremu kibicuję najbardziej, jest Rafał Majka oraz Michał Kwiatkowski i cała polska reprezentacja, wszyscy Polacy, którzy jeżdżą w ekipach proturowych.
Prosimy bardzo, białą koszulkę klasyfikacji punktowej w kategorii młodziczka zabiera ze sobą reprezentantka U K S-u Koźminianka Koźminek, Weronika Sieradzka.
Um, a kto wygra? Przyznam, że już zapomniałam, kogo obstawiłam. E, więc nie powiem tego. E, dziś natomiast w Cieszynie najbardziej trzymam kciuki za Staszka Aniołkowskiego, który jest naszym najlepszym polskim e, sprinterem, więc kibicujcie mu mocno.
Gratulacje dla Iki.
Jadą samochody techniczne neutralne, które jadą tuż przed Wyścigiem. Za chwilę pojawi się Filip Maciejuk, drodzy Państwo. Oczekujemy go, wyczekujemy, wypatrujemy. Bądźcie gotowi, przygotujcie swoje dłonie, przygotujcie swoje gardła. Bądźcie w pogotowiu, żeby za chwilę powitać ponownie Filipa Maciejuka na przejeździe przez kreskę mety, kiedy wyjedzie na swój kolejny samotny rejs po cieszyńskich ulicach.
No i są już tabliczki, są już tabliczki odmierzające ostatnie metry do linii mety, która nie jest jeszcze linią mety. To będzie wjazd na kolejne okrążenie, na drugie okrążenie, a potem jeszcze dwa razy. Ale już za chwileczkę Filip Maciejuk będzie tutaj przejeżdżał samotnie.
Jest!
Mamy go, kochani! Mamy! Jeszcze Czesław Lang, pozdrawiamy! Cały wieczór się mamy! Ale idzie, idzie pełną bombą, pełną petardą idzie Filip Maciejuk. Kochani, ja bardzo sobie życzę tego, a przede wszystkim Filipowi i nam wszystkim, żeby on dzisiaj wygrał. No ale tutaj mamy jednak to już, to już nie jest czterdzieści sekund, tylko czternaście. Kawałek prostej drogi wystarczył.
Było czterdzieści jeden sekund przewagi Filipa Maciejuka.
Lorenzo Milesi, Lorenzo Milesi, ten kolarz, który wczoraj był w odjeździe. No tak, to myślę, że będzie chwilkę od razu wysoko. Oby się widzieliśmy na finiszu, no już to rozgadane. To już się nic nie będzie podbijał teraz. Ci zawodnicy dojeżdżają do mety, oni już swoją pracę dzisiaj wykonali. Zarówno Jumbo-Visma, jak i Cofidis od Staszka Aniołkowskiego. Oni już są po robocie i będą dojeżdżać do mety. Niesamowici są ci ludzie, niesamowite są te zespoły kolarskie, bo to przecież nie tylko kolarze, ale to również masażyści, dyrektorzy, dyrektorzy sportowi, mechanicy.
Bahrain Victorious,
I teraz mamy ekipę Bahrain Victorious. Wielki aplauz, big aplauz!
Arkea B and B Hotels.
Team Movistar, Team Movistar i Arkea B and B Hotels. I jeszcze the last one, ale nie widzę. <laughs> Okej, kochani, mamy ostatnie minutki, jak to wygląda w transmisji telewizyjnej. No i tutaj już Filip Maciejuk nie przejedzie. Mają, mają we dwójkę, jadą, jadą. Jedzie dwóch kolarzy, za chwileczkę będziemy wszystko wiedzieli, będziemy wszystko widzieli.
Mamy już samochody neutralne.
Dwie ostatnie rundy, dwie ostatnie rundy przed zawodnikami. siedem minut dwadzieścia pięć, trzydzieści sekund od wjazdu.
Za chwilę pojawi się Czesław Lang, dyrektor wyścigu Tour de Pologne.
Za chwilę
Za chwilę za nim e, ci dwaj kolarze.
uciekinierzy, no i właśnie przywitajmy ich ogromnym aplauzem, wielką energią dla Czesława Langa, dla tych wszystkich zawodników, którzy startują w osiemdziesiątym drugim Tour de Pologne U C I World Tour. A tam jeszcze spóźnieni masażyści biegną, żeby ktoś na nich nie najechał, ale oni wiedzą, jak się zachowywać w peletonie, oni doskonale dają sobie radę, ale muszą przyspieszyć, muszą przyspieszyć, bo za chwilę Zawodnicy za chwilę kolarze, O A E Team Emirates biegnie. U A E Team Emirates X R T. A tu Czesław Lang, kochani! Halo Cieszyn! Halo Cieszyn! A tu już trochę zespołu Jest, jest Filip Maciejuk cały czas z przodu z Lorenzo Milesi. Lorenzo Milesi, Filip Maciejuk. No i za nim już dziesięć sekund. dziesięć sekund przewagi i lider wyścigu Kochani, wielka energia, Simon również obok telewizji polskiej transmituje wydarzenia, transmituje przebieg wyścigu Tour de Pologne U C I World Tour. siedem trzydzieści sześć, kochani, za momencik samochód dyrektora wyścigu, no a potem dwójka, już jest dzwonek, już go słychać. Za momencik usłyszą go zawodnicy. Samochód dyrektora wyścigu Czesława Langa, pozdrawiamy! Halo Cieszyn!
I kochani,
Filip Maciejuk. osiem sekund, osiem sekund. Nie maleje ta przewaga. Cóż to by było za wydarzenie, gdyby oni dwanaście sekund mają. dwanaście sekund przewagi. Ryszard Pamiętam też sprinterskiego. Niesamowici są ci ludzie, niesamowite są te zespoły e, kolarskie, bo to przecież nie tylko kolarze, ale to również masażyści, dyrektorzy, dyrektorzy sportowi, mechanicy.
Bahrain Victorious,
I teraz mamy ekipę Bahrain Victorious. Wielki aplauz, big aplauz!
Arkea B and B Hotels.
Team Movistar, Team Movistar i Arkea B and B Hotels. I jeszcze the last one, ale nie widzę. <laughs> Okej, kochani, mamy ostatnie minutki, jak to wygląda w transmisji telewizyjnej. No i tutaj już Filip Maciejuk nie przejedzie. Mają, mają we dwójkę, jadą, jadą. Jedzie dwóch kolarzy, za chwileczkę będziemy wszystko wiedzieli, będziemy wszystko widzieli.
Mamy już samochody neutralne.
Dwie ostatnie rundy, dwie ostatnie rundy przed zawodnikami. siedem minut dwadzieścia pięć, trzydzieści sekund od wjazdu.
Za chwilę pojawi się Czesław Lang, dyrektor wyścigu Tour de Pologne.
Za chwilę
Za chwilę za nim e, ci dwaj kolarze.
uciekinierzy. No i właśnie przywitajmy ich ogromnym aplauzem, wielką energią dla Czesława Langa, dla tych wszystkich zawodników, którzy startują w osiemdziesiątym drugim Tour de Pologne U C I World Tour. A tam jeszcze spóźnieni masażyści biegną, żeby ktoś na nich nie najechał, ale oni wiedzą, jak się zachowywać w peletonie, oni doskonale dają sobie radę, ale muszą przyspieszyć, muszą przyspieszyć, bo za chwilę zawodnicy, za chwilę kolarze, O A E Team Emirates biegnie, U A E Team Emirates X R T, a Czesław Lang, kochani! Halo Cieszyn! Halo Cieszyn! A teraz Mamy! Jest, jest Filip Maciejuk cały czas z przodu z Lorenzo Milesim. Lorenzo Milesi, Filip Maciejuk. No i zaledwie dziesięć sekund. dziesięć sekund przewagi i lider wyścigu. Simo, również obok telewizji polskiej transmituje wydarzenia, transmituje przebieg wyścigu Tour de Pologne U C I World Tour. siedem trzydzieści sześć, kochani, za momencik samochód dyrektora wyścigu, no a potem dwójka, już jest dzwonek, już go słychać. Za momencik usłyszą go zawodnicy. Samochód dyrektora wyścigu Czesława Langa, pozdrawiamy! Halo Cieszyn! Filip Maciejuk. osiem sekund, osiem sekund. Nie maleje ta przewaga. Cóż to by było za wydarzenie, gdyby oni dwanaście sekund mają. dwanaście sekund przewagi. Już ta przewada tam też sprinterskiego.
W Cieszynie. I w tak pięknym anturażu, w tak pięknej scenerii zawodnicy za moment będą wychodzić na podium. Zaczynamy dekorację. We are going to start today's award ceremony in the third place, Tintorn Tautenberg. Na trzecim miejscu Tintorn Tautenberg. In the second place, w miejscu Ben Turner. And the winner. And the winner of fourth stage, eighty-second Tour de U C I World Tour is Paul Magnier. Pierwsze zwycięstwo w World Tourze Paula Magnier.
Szanowni Państwo, nagrody wręczą pani Gabriela Staszkiewicz, burmistrz Cieszyna, pani Magdalena Kochan, dyrektor generalna Arcyksiążęcego Browaru Zamkowego Cieszyn, Agata Lang, pan Czesław Lang, zapraszamy serdecznie.
Pierwsza trójka, the first three rider in the fourth stage of eighty-second Tour de Pologne U C I World Tour. The winner is Paul Magnier, Soudal Quick-Step. Congrats, congrats. The first win in World Tour, Paul Magnier. In the second place, Ben Turner. And in the third place...
Miejmy taką nadzieję. Trzymajcie za nas kciuki. Dzięki.
Dziękujemy pięknie. Kochani, na cześć Rafała. Ode mnie Rafał, od was Majka. Rafał! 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 Rafał, dziękujemy. To dzięki Tobie mamy te emocje i tę energię.
Ciężkiej pracy, ale nagrodą jesteście wy, że macie radość, że się cieszycie, że możemy przeżyć te wielkie emocje sportowe, przy okazji pięknie pokazać Polskę na całym świecie, bo ta transmisja trafiła do sześćdziesięciu pięciu państw. Tutaj z Cieszyna mogli oglądać kibice na całym świecie, jak jest piękna Polska, jak jest cudowna publiczność, którą tutaj mamy. Także z całego serca Wam bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Czesław Lang, Agata Lang oraz gospodarze tego pięknego miejsca, a także Adam Sieruta, dyrektor marketingu Lang Team. Dziękujemy paniom, dziękujemy panom bardzo serdecznie, bardzo gorąco. I pomalutku będziemy się z państwem, drodzy państwo, i z bólem serca żegnać z Cieszynem.
Żegnać. To był imponujący etap, pani burmistrz, pani prezes Drogi w Czesławie. Naprawdę taka atmosfera, jaka panowała dzisiaj na mecie w Cieszynie, to coś rzadko spotykanego.
Rzadko się zdarza. Szanowni Państwo, to był przepiękny etap, mnóstwo wzruszeń za sprawą Filipa Maciejuka, za sprawą Stanisława Aniołkowskiego, Rafała Majki, Michała Kwiatkowskiego, wszystkich Polaków, Patryka Stosza i całej reprezentacji Polski. Za zawodnikami dwieście ponad kilometrów i cztery etapy przejechane osiemdziesiątego drugiego Tour de Pologne U C I World Tour, ale to oczywiście nie koniec, bo jutro kolejne kolarskie emocje.